Cześć przyjaciele, cześć widzowie na YouTubie, witajcie na naszym kanale Planeo. Nazywam się Dawid Fuchs i dzisiaj porozmawiamy o tym, jak odnowić ten pokój, to mieszkanie. Tutaj też wygląda to bardzo ładnie. Drzwi są już wszystkie wyjęte. Remontujemy. Chcemy tutaj położyć nową podłogę i jak widać, jest to już bardzo dobrze widoczne. Zastosowano płytki i to jest mieszkanie na wynajem, a nowy najemca chce mieć dodatkowo nową podłogę. Co mogę zrobić, żeby gdy znów się wyprowadzę, przywrócić stare płytki lub stare w pierwotnym stanie, ale jednocześnie jakoś położyć nową podłogę? Można położyć jako system na płytkach. O tym będzie mowa w tym filmie i oczywiście przekażemy Wam wskazówki i triki. Nasza propozycja, nasza rada to teraz położyć na tych istniejących płytkach, które mają już powiedzmy około dwadzieścia lat, nie są już takie modne. Praca jest zrobiona i widać ten szary odcień już nie pasuje. Chcesz czegoś pięknego, przyjemnego, nowoczesnego, może w zależności od tego, jak chcą się urządzić, wyposażyć. Naszą propozycją jest podłoga winylowa i to oczywiście również musi przejść swoje testy. Zakłada to, co mogę teraz na to położyć. Mamy tutaj dość szeroki wzór fug. Fugi są stosunkowo szerokie, co mogę teraz wybrać jako winyl. Przechodząc teraz do winylu klikowego jako pełnego winylu, potem są oczywiście różne grubości trzy, dwa, cztery i pół lub pięć milimetrów. Całość można oczywiście również przetworzyć. Położenie na to ma jednak wadę w cudzysłowie, że przy zbyt szerokich fugach wszystko się przebiśnie, to znaczy, że uzyskujecie wzór fug wypchnięty do góry na powierzchni. Następnie kładzie się jeszcze izolację akustyczną, ale tego wszystkiego nie da się na dłuższą metę uniknąć. To byłaby jedna z opcji jako wariant zgięcia. W tym przypadku bym tego nie polecał, czyż nie? Ale mają Państwo możliwość, aby wypełnić powierzchnię, co w wynajmowanym mieszkaniu zazwyczaj nie ma miejsca. Możesz też naprawdę bardzo dobrze. Wybierzcie winyl klejowy, tutaj podstawowym warunkiem jest, aby cała powierzchnia była wypełniona. W wynajmowanym mieszkaniu to też nie jest zbyt optymalne w wersji klejowej, jeśli macie na to zgodę. Super! Po prostu zróbcie ten wysiłek, zróbcie wypełnienie, nałóżcie masę wylewną, a potem możecie też kleić. Oczywiście musicie to również odpowiednio sprawdzić dla siebie. Proponuję wziąć tutaj winyl wielowarstwowy, czyli winyl podłogowy z budową wielowarstwową. To nazywa się wielowarstwowy. Znajdziecie to u nas w sklepie, jest też mocno obecne na rynku. Są dostępne w różnych wariantach z taką H D F. Warstwa środkowa, jak wtedy przy laminacie, a potem jeszcze izolacja akustyczna na dole, a na górze jest warstwa winylowa. Możecie to bardzo dobrze wykorzystać na tych powierzchniach. Teraz jednak pojawia się kwestia, że ten rodzaj dość mocno podnosi wysokość. To znaczy mamy tutaj gdzieś dziesięć do dwunastu milimetrów wysokości podłogi.
Co musicie u siebie sprawdzić? Czy to działa, czy to będzie działać później z oknami w strefie tarasowej? Czy mogę je jeszcze otworzyć? A jeśli mają jeszcze drzwi, my, klienci, możemy je teraz zdemontować. Możecie później położyć, a jeśli mają jeszcze drzwi, często ta wysokość podłogi jest zbyt duża. Z tego powodu polecam Wam teraz z naszego systemu Sly wielowarstwowe, która jest już wyposażona w izolację akustyczną i jest bardzo stabilna. Możemy to wszystko wspaniale położyć na tych płytkach, również z tym wzorem fug. I możecie później również właśnie z salonu przełożyć do korytarza. Teraz wybierzemy tutaj rodzaj dekoracji. Wzór w jodełkę jest również dostępny w płytkach lub w zupełnie tradycyjnych dekoracjach i szerokościach, jak deska. I chcemy Wam to zaprezentować, jak możecie to wszystko zbudować. Zanim zaczniemy układanie, przygotujmy się do... Chciałbym jeszcze raz bardzo ważnie zwrócić uwagę, aby to wszystko sprawdzić. Mamy również, jeśli już macie płytkarzy, żeby mimo wszystko sprawdzili podłoże pod kątem nachylenia, czyli poziomnicą. Weźcie długą, przynajmniej dwametrową i sprawdźcie pomieszczenie. Zanotujcie sobie powierzchnie, które mają zbyt duże nachylenie. To znaczy wszystko, co przy metrze przekracza trzy milimetry, zróbcie oznaczenie, porozmawiajcie z wynajmującym, a jeśli jesteście właścicielami domu, ta powierzchnia musi być wyrównana, niezależnie od tego, czy kleicie, niezależnie od tego, czy wybieracie wariant z załamaniem, czy to będzie multilayer, czy wybierzecie parkiet, nie ma to w ogóle znaczenia. Wszędzie obowiązuje ta sama tolerancja. To wszystko ma również związek z gwarancją, szczególnie w obszarze krawędzi lub wariantów z załamaniem. Bardzo ważne, sprawdźcie to wszystko, przejdźcie przez powierzchnię. Jeśli to zrobiłeś i falistość jest odpowiednia, w porządku, to powinniście również wiedzieć, z jakim jastrychem macie do czynienia. Czy to jest ogrzewanie podłogowe od dołu, czy to jest ogrzewanie podłogowe wodne czy elektryczne. W przypadku elektrycznego muszę szczerze powiedzieć, że większość producentów winylu, ani też producenci wykładzin podłogowych nie udostępniają swoich produktów, więc powinniście również sprawdzić, jak stara jest ta podłoga, jaka jest cała prędkość nagrzewania. To są rzeczy, które powinniście sprawdzić wcześniej. Skontaktujcie się z nami. Oczywiście, że pomożemy również z dodatkowymi radami. Kiedy to wszystko zrobicie, ładnie oczyściliście podłoże, to możecie również zacząć układanie. I to teraz zrobimy. Teraz przechodzimy do układania w systemie Sly. Jodełka to jest tutaj coś wyjątkowego. Nie chcemy teraz robić reklamy dla jodełki. Po prostu spójrzcie, czy wam się podoba dekor. Ale chcemy wam pokazać tę konstrukcję multilayer, te siedem milimetrów, że to jest idealne, szczególnie z płytkami, również z układem fug, żebyście później uzyskali naprawdę świetny efekt. I ja sam jestem ciekaw, jak będzie wyglądać cała obróbka materiału później. Dla układania w jodełkę najpierw ustalamy środek pomieszczenia, stąd robimy oznaczenie w obu kierunkach na cztery dwa centymetra i przesuwamy tę pracę, patrzymy na przeciwległą ścianę. Proszę również przeczytać instrukcję układania z opakowania.
Na tej zasadzie będą układane wszystkie deski. Ważne przy układaniu jest, żeby pracować z kilku paczek, aby wymieszać kolory. Ale uwaga, zamieńcie deski A i B podczas tego nieoznaczone z tyłu na szaro lub czarno elementy. Nie spieszcie się przy układaniu pierwszego zwoju jodełki. W ten sposób unikniecie błędów następczych. Dopracowany system kliknięć podłóg Planeo sprawia, że układanie jest bardzo proste. Nawet układanie wstecz nie stanowi tu żadnego problemu.
Do tej pory mamy już układanie prawie zakończone. Widać, że powierzchnia jest teraz zamknięta. Można teraz bardzo ładnie zobaczyć, jak z salonu wychodzi się do korytarza. W obszarze kuchni również wszystko zostało ładnie ułożone. I zauważyliście, że układaliśmy bez przerwy. Teraz później oddzielimy to wszystko, ponieważ powierzchnia jest zbyt szeroka i zbyt duża, zwłaszcza gdy świeci słońce. Od strony okna winyl zaczyna pracować. W tym miejscu musisz ponownie oddzielić okolice drzwi. Zrobiliśmy to w tym przypadku później. Jak to wygląda w obszarze kuchennym? W salonie zrobimy to zaraz. Zaraz pokażemy to w zbliżeniu. Po prostu, dlaczego tylko później? To ma związek z układem fug. To znaczy, gdy układamy w jodełkę, chcemy koniecznie tę samą dokładnie strukturę, a także zderzenie stawy to jest na zdjęciu i możesz bardzo dobrze, jeśli układają to bez przerwy i później oddzielają. Oczywiście można zrobić to inaczej, położyć osobno, ale potem stawy się spotykają, nie będą tak dokładnie i symetrycznie na siebie nachodzić. Teraz oddzielimy to wszystko tutaj, odpowiednio to przygotujemy, aby drzwi były w porządku. Jeszcze wkomponować, a potem po prostu z wypełniaczem. To wszystko również bez nakładania jakiegokolwiek profilu. Jeśli to wypełnimy wypełniaczem, aby było szczelne, w tym przypadku zalecamy silikon z kamienia naturalnego, ponieważ ma znacznie mniej kwasu, ale w tym przypadku nasz dział sprzedaży również może Ci później pomóc. Właśnie ułożyliśmy mieszkanie w dekorze drewnianym, właśnie z wielowarstwowym i wzór jodełki. I zastanawialiśmy się właśnie nad remontem i drzwiami. Wyciągamy ościeżnicę i wtedy widać takie stare łazienki, mieszkanie wynajmowane. Człowieku, jakie alternatywy można by rozważyć, aby włożyć nową podłogę do łazienki? To jest właśnie tak, musi być wodoodporne i musi być mydło. Wszystkie te rzeczy muszą wytrzymać, nietrudne do poślizgnięcia i tak dalej. I od razu bardzo proste w budowie, więc płaski układ powinien również później tutaj pasować, żeby nie było różnych wysokości. Nie możemy tutaj pracować z wymiarami odlewu, aby usunąć płytki, żeby później coś przykleić. Będziemy używać tego samego materiału wielowarstwowego w wyglądzie płytek. Tutaj mamy w wyglądzie jodełki z drewna. Całość jest również dostępna w naszym sklepie w wyglądzie płytek. I teraz przetwarzamy ten dekor i położymy tutaj w łazience na górze dodatkowo wygląd płytek. Jako wielowarstwowa podłoga winylowa, pełny winyl. I oczywiście również to oglądają.
W przypadku płytek X L od Planeo Sly postępuj tak samo jak przy deskach w jodełkę. Po prostu z góry zablokuj połączenie gumowym młotkiem.
Tak wygląda efekt końcowy. Drodzy przyjaciele, tutaj na YouTubie i uważam, że to naprawdę się udało. Kiedy pomyśli się, jak mieszkanie wyglądało wcześniej z tymi, z sufitem i starymi drzwiami, a z płytkami na podłodze, uważam, że to naprawdę świetnie wyszło. Widać teraz też meble tutaj. Mieszkamy tutaj już od kilku tygodni i całe mieszkanie zostało odnowione. Sufit z płyt gipsowo-kartonowych odnowiono, lampy zamontowane, drzwi nowe. A to, co naprawdę przyciąga wzrok, to podłoga winylowa Planeo z tym dekoracyjnym wzorem jodełka. Więc ten układ w jodełkę, gdzie wszędzie tak przechodziło się i później dokonano podziału, uważam, że to świetne. W łazience również pracowano z płytkami, właśnie w obszarze winylowym, na stare płytki i widać tutaj efekt. Uważam, że to super. Potem wprowadzamy dekor do kuchni i z korytarza nie tylko do sypialni, ale także tutaj do przytulnego, pięknego, komfortowego salonu. Uważam, że jeśli spojrzy się na efekt przedtem, jak zimna była płytka i jak nieprzyjemnie to wszystko wpłynęło, to jest naprawdę świetny, udany efekt. Szczególnie gdy się wynajmuje i mówi, nie wiem jak długo tu zostanę i chciałbym mieć podłogę, którą mogę ewentualnie znowu zdjąć i po prostu na płytkę może też położyć. Nie jest mocno związane. A teraz mamy właśnie winyl Planeo. Również tutaj u nas w tym przypadku z modelu Sly, a z koalicji Sly to świetny wielowarstwowy materiał. Jest również bardzo stabilny, można go świetnie położyć na płytkach i tak właśnie wygląda efekt. A tutaj też jodełka. Uważam, że to bardzo udane, jest bardzo przyjemne i przez podłogę w tym pomieszczeniu również dociera ciepło. Więc lubię, gdy macie pytania na ten temat. Chcecie nowe dekoracje lub inne dekoracje, nie chcecie pracować z tym, może chcecie pracować w szarościach. Poproście o przesłanie wzorów, otrzymacie je od nas za darmo w sklepie, wejdźcie na Planeo. Pod winylem wybiera się dekor, w zależności od tego, w jakim kierunku chcecie iść. A jeśli mówicie, że nie jesteście jeszcze pewni, czy to, co robię, jest właściwe i jakie produkty powinienem wybrać, skontaktujcie się z nami, napiszcie do nas. Pomożemy Wam w doborze produktów, odpowiedniego dekoru, odpowiednia jakość i przede wszystkim odpowiednia cena. Na pewno znajdziemy coś dla Waszych projektów. Efekt jest super. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Kciuki w górę! Do zobaczenia w kolejnych akcjach, w kolejnych filmach na te tematy. Do tego czasu. Cześć!